Siema, Doman z tej strony. U mnie w garażu. Dzisiaj działam. Taka szybka akcja. Będę dzisiaj lukernikiem. Do polakierowania, do zmatowienia i polakierowania mam dwa komplety lamp. BMW E39 Polift i Toyota AURIS. Tak to wygląda. Jeszcze mam do E39 tylne sklapy. Ja się szykuję do tarcia i widzimy się, jak już będą gotowe do lakieru. No i dobra, lampy zmatowione. To są te tylne. Jeszcze co? Odtłuszczam je ściereczką antystatyczną i miejmy nadzieję, że żadne syfy się nie władują. No warunki są jakie są, ale to są tylko lampy. Tak naprawdę one tylko mają w miarę tak wyglądać, a nie tak jak wyglądały. Zresztą widzieliście na początku takie, aby tylko odświeżyć i tyle. Właściciele wiedzą, w jakich są warunkach robione. Sami chęć wyrazili na to, żeby tak było, że na pewno będą lepiej wyglądały, jak wyglądają na chwilę obecną. Dobra, otłuszczam ściereczką antystatyczną i widzimy się, jak już je opitolę. Lakieruję GTI Pro Lightem, Devilbissem. Znaczy nie, to nie jest light, bo poprzedniego miałem GTI Pro Light, ale niestety poległ na robocie i teraz jadę zwykłym GTI Pro Devilbissem. Dobra, lecimy! No i dobra, polakierowane. Te tylne to w ogóle były białe jak pleksa, taka stara pleksa. Trochę było pracy, żeby je doprowadzić do ludzi. Wyszły jak nówki sztuki, jeszcze troszkę się to przepoleruje i będzie elegancko.
Aha, te tylne, te przednie to jest BMW E39 Kombi, Polift i Toyota AURIS. Widzieliście na początku filmu, jak one wyglądały. Także tak to wygląda. Taka szybka akcja, żeby je odświeżyć, żeby ani diagnosta, ani nikt nie czepiał się. No i żeby jakoś to światło przed samochodem było, a nie takie przytłumione. Dobra, pozdro, Doman.